Siema widzowie, sorry, że wczoraj nie było filmu, zablokowali mi go. No to tak, no to update w PCD wyszedł, więc nagrywam. Zniżka na samochody. W Smardzewie pojawia się teraz przeceniony pojazd. Zarówno on, jak i procent zniżki jest wybierany losowo w każdą sobotę o północy. Pojazd ten nie jest w żaden sposób gorszy od tych kupionych w salonie, jest on jedynie tańszy. No więc to taka fajna rzecz. Są także wypłaty z vana zmniejszone. Są ograniczone do 3100. Bonus za prawo jazdy dalej się liczy. I na śmieciarce zamiast śmietnika jest 400, a było 360. Naprawiono błędy z kanału Books. Przygotowano przygotowania backendowe do pracy taksi. Zmienia się również sposób pracy nad aktualizacjami. Zamiast planować dużą aktualizację na każdy miesiąc, co spowalniało pracę nad innymi rzeczami, będziemy teraz publikować mniejsze aktualizacje, obecnie skupione na aspektach RP i takich jak jedzenie i inne narzędzia. Dostaliśmy też sporo pytań o pracę taksi. Obecnie jej premiera jest zaplanowana na sobotę 8 marca. Opóźnienie wynika z całkowitej zmiany koncepcji tej pracy. Zamiast być kopiuj wklej dostawcy jedzenia, tylko że z ludźmi, powstanie zupełnie osobna aplikacja telefoniczna, która odtwarza swój realny odpowiednik i symuluje obie kategorie branży przewozu osób. Warto według nas czekać i mam nadzieję, że urealniona wersja tej pracy zrekompensuje opóźnienie. To tak, to tyle. Teraz jesteśmy w Robloxie, więc jadymy. Pokażę wam to. Kurczę. O. Dawno na padzie nie grałem w Robloxa, więc wybaczcie mi. Kierunkowskaza nie mam tu zbindowanego, więc wybaczcie to też. No i dobra, no i jedziemy. Mogłem wziąć szybsze auto, ale już mi się nie chce zmieniać. Przejadę obwodnicą, dawno tam nie jechałem. To autko jest pięknie zrobione. I ten check engine. To jest po prostu kwintesencja samochodu, ale moim zdaniem to powinno być w BMW. Jak widziałem u Diamentowego na YouTubie, to tam było BMW i zastanawiam się, czy na każdym serwerze jest to samo auto, czy jednak to zależnie od serwera działa. Mam nadzieję, że to drugie, bo to by było akurat fajniejsze. No, więc co sobotę mamy nową furę z nowym rabatem.
W ogóle ta Octavia do 70 jakoś jedzie, a potem no tak średnio bym powiedział, tak średnio. I żeby zrekompensować to, że wczoraj nie było filmu, to dzisiaj będą dwa. Ten z Robloxa i jakiś jeszcze na przykład City Car Driving, bo taki mam w sumie plan. Kurczaku, ty. Jak jeździsz? Autentycznie źle mi się jeździ na padzie. Dobra, ja się zatrzymam i przełączę się na klawiaturę, bo to jest porażka. Okej. Powinno być lepiej. Robloxa przygłośnię, bo go nie słychać. Ładne kołpaki. W ogóle jadę jak jakiś Anglik. W sumie przyzwyczajenie do Midnight Chasers, bo tam jeździłem w Tokio. I jak na Europę to pod prąd. Jak jedziecie od strony Karwic, czyli tą drogą, <clears throat> przy tej świetlicy wiejskiej z tymi śmietnikami, to jedźcie na wprost. Dobra, widzę, że jednak jest to samo auto na każdy serwer. I tu macie tanie auto. Ja się oczywiście muszę popisać skillem. Jaki to ja świetny jestem driver, nie? Trzeba tyłem na pierwszoosobowej wjechać. No, idealnie, żebym wymierzył. Prawie. No prawie.
Okej. So, mamy BMW. Ciemno tu strasznie. Co jest? Stanę ze Skodą przodem i poświecę. Prawie? Powinno być lepiej. No i jest lepiej. To wnętrze nie jest najlepsze, ale nie jest znowu najgorsze. Moim zdaniem jest spoko. No i tu macie statsy. Moim zdaniem to jest spora przecena, no bo to 20%. Mnie oczywiście nie stać, ale w sumie spoko. Nie ma w ogóle rejestracji? Nie ma. No. No to w sumie tyle. Wyczekujcie taxówek, bo w sumie za 2 tygodnie będą. No i co? No i tyle. Bye.